Cześć! Temat białych t-shirtów ciągle gdzieś tam przewija się w komentarzach i wiadomościach od Was. Dlatego pomyślałem, że przyda Wam się film, w którym wyjaśnię wszystkie szczegóły odnośnie tego, jak wybrać t-shirt, na co zwrócić uwagę i z czym go łączyć. Pod koniec filmu pokażę Ci porównanie dobrej jakości t-shirta z tanim, a także podzielę się informacjami na temat tego, gdzie szukać dobrych koszulek. Ten odcinek Ci wystarczy. Dowiesz się tutaj absolutnie wszystkiego, co musisz wiedzieć. Biały t-shirt to chyba najbardziej podstawowy element męskiej garderoby. Używany jest praktycznie we wszystkich możliwych stylach. Oczywiście ma swoje miejsce również w stylu klasycznym i eleganckim. Może wydawać Ci się, że pasuje wyłącznie do stylizacji casualowych, ale jeśli dobrze go połączysz, to świetnie będzie wyglądał nawet z bardziej formalnymi elementami garderoby, ale o tym później. Jak we wszystkich odcinkach z tej serii, zacznijmy od jego historii. Gdzieś w okolicy roku tysiąc dziewięćsetnego robotnicy w U S A jako bieliznę nosili tak zwany Union Suit, czyli takie body zapinane na guziki. Ale że latem było w tym zbyt ciepło, to odcinali oni dolną część i zostawiali coś, co było takim protoplastą t-shirta. Jednak prawdziwa historia tej części garderoby, co pewnie Cię nie zaskoczy, ma związek z wojskiem. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych wprowadziła jako część munduru biały, bawełniany podkoszulek. Wtedy jeszcze nie nazywano go t-shirtem, bo dopiero w latach dwudziestych poprzedniego wieku zyskał on taką nazwę, która pochodzi oczywiście od jego kształtu zbliżonego do litery T. Do lat pięćdziesiątych t-shirt był uznawany za bieliznę i nie był noszony bez koszuli na wierzchu. Dopiero kiedy Marlon Brando w filmie Tramwaj zwany pożądaniem i James Dean w Buntowniku bez powodu pojawili się na wielkim ekranie w samych t-shirtach, wszystko się zmieniło. Na koszulkach zaczęły być drukowane napisy i grafiki, stając się środkiem przekazu. Ludzie pokazywali w ten sposób swoje przekonania, na przykład sprzeciwiając się wojnie w Wietnamie, czy też po prostu utożsamiali się z jakąś grupą społeczną, na przykład fanów kapeli rockowej. Od tamtego czasu t-shirty praktycznie się nie zmieniły. Dalej duża część z nich ma nadruki, jednak to ten tradycyjny, jednolity kolorystycznie t-shirt najlepiej wpisuje się w elegancki i klasyczny styl ubioru.
Jeśli miałbym Ci powiedzieć, jak wybrać odpowiedni t-shirt, to zacząłbym od materiału. I tutaj według mnie nie ma kompromisów. Jest to element dotykający Twojej skóry, więc powinien być zawsze wykonany ze stuprocentowej bawełny. Oczywiście znajdziesz je w różnych rodzajach. Po pierwsze, najtańsza zwykła bawełna, produkowana z użyciem środków chemicznych, najsłabsza jakościowo, podatna na rozciąganie i utratę kształtu. Następnie mamy bawełnę organiczną. Do jej produkcji zakazane jest używanie pestycydów i sztucznych nawozów. Trochę droższa, ale wytrzymalsza. Dalej mamy bawełnę pima i egipską. Pierwsza pochodzi z Peru, druga, jak sama nazwa mówi, z Egiptu. Ta sama roślina, różnią się wyłącznie miejscem, gdzie rosną. Obie bardzo delikatne i wytrzymałe, jednak obie mają jeden minus. Ze względu na to, że ich produkcja nie jest tak mocno kontrolowana, często są mieszane z tańszymi rodzajami bawełny, przez co tracą swoją jakość. Także nawet kupując coś oznaczonego jako bawełna egipska lub pima, nie masz stuprocentowej pewności, że nie jest to mieszanka. No i ostatnia, najdroższa i najlepsza, bawełna Supima. Pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Bardzo przyjemna w dotyku i mega wytrzymała. Dodatkowo cały proces jej produkcji jest naprawdę ściśle kontrolowany. Dzięki czemu kupując coś oznaczonego jako Supima, masz pewność, że otrzymasz produkt najwyższej jakości. Ostatnio coraz częściej można trafić na t-shirty wykonane z bawełny merceryzowanej. Jest to bawełna poddawana procesom chemicznym, dzięki czemu jest ona bardziej połyskująca, bardziej wytrzymała i wolniej traci kolor podczas prania. Jeśli chodzi o grubość użytego materiału, to chciałbym, abyście wiedzieli, że oznaczenie G S M, czyli waga jednego metra kwadratowego materiału wyrażona w gramach, nie jest wcale wyznacznikiem jakości. Możesz znaleźć lepsze t-shirty wykonane z lżejszej tkaniny i gorsze t-shirty wykonane z cięższej tkaniny. Ale im większy ten wskaźnik, tym grubszy będzie t-shirt. Dlatego też z mojego doświadczenia określiłbym koszulki sto sześćdziesiąt sto osiemdziesiąt G S M jako dobre na lato i dwieście dwieście trzydzieści G S M jako dobre na zimę. Koszulki poniżej stu pięćdziesięciu G S M mają tendencję do prześwitywania, zwłaszcza jeśli są w kolorze białym, natomiast te powyżej dwustu pięćdziesięciu G S M są w dotyku już trochę bardziej jak bluza niż jak t-shirt.
Okej, jakościowo już wiesz co i jak. To teraz weźmy się za dopasowanie. Jeśli chodzi o krój, to nie decyduj się na t-shirty baggy. Są one oversize'owe i będziesz w nich wyglądał jak w koszulce po starszym bracie. Z drugiej strony nie wybieraj koszulek o kroju muscle czy skinny. Są to mocno opinające ciało t-shirty, które nie pasują do eleganckiego stylu. Postaw na t-shirty slim, jeśli jesteś szczuplejszym mężczyzną, i regular, kiedy masz kilka dodatkowych kilogramów lub chcesz uzyskać bardziej luźny look. Jeśli chodzi o wybór kształtu kołnierzyka, to standardowy, okrągły crewneck jest najlepszym wyborem. Dekolt w serek, czyli v-neck, moim zdaniem wygląda źle i nadaje się wyłącznie jako podkoszulek. Różne firmy produkują t-shirty o różnych wymiarach, długościach i szerokościach. Także przy wyborze odpowiedniej koszulki kieruj się tym, aby rękaw kończył Ci się tak w połowie bicepsa. Wtedy wygląda to najlepiej. Za krótkie i za długie rękawy spowodują, że Twoje ramiona będą wyglądały nieproporcjonalnie. To samo jeśli chodzi o szerokość rękawów. Zbyt szerokie mocno optycznie pomniejszą Twoje ramiona i koszulka będzie się dziwnie układała w takie trójkąty. Natomiast rękawy mocno opinające Twoje ramiona może i będą dobrze wyglądać, jeśli ostro ciśniesz na siłowni, ale nie łączy się to dobrze z klasycznym i eleganckim stylem. Najlepiej dobierać t-shirt tak, aby mieć dwa do trzech centymetrów zapasu, jak odciągniesz rękaw. Tutaj na początku ramienia masz kość i szew rękawa powinien być właśnie w tym miejscu. Dzięki temu Twoja sylwetka zachowa odpowiednie proporcje. W kwestii długości najlepiej wybieraj t-shirt, który kończy się w połowie rozporka. Jeśli podniesiesz ręce do góry i widać Ci brzuch, to ewidentnie jest on zbyt krótki. Tak jak wspominałem, t-shirt to bardzo uniwersalny element garderoby. Połączysz go praktycznie ze wszystkim. Czy będą to shorty, czy eleganckie spodnie, dobrej jakości koszulka sprawdzi się idealnie. Jeśli chcesz, to również bez problemu stworzysz outfity łączące t-shirt z marynarką. Oczywiście są kolory, z którymi będzie to wyglądało lepiej i kolory, z którymi będzie to wyglądało gorzej. Mam na to wszystko swoje sprawdzone sposoby, którymi podzielę się z Tobą w wiosennej edycji Podręcznika Mężczyzny, gdzie oprócz genialnych połączeń kolorystycznych różnych części garderoby znajdziesz również odpowiedzi na pytanie, dlaczego niektóre ubrania nie wyglądają na Tobie tak, jak na zdjęciach w internecie. Ma to swoje wyjaśnienie, którego się nie spodziewasz. Podzielę się nim z Tobą w e-booku i rozwiążę to Twój problem na zawsze.
Kluczowym elementem w tworzeniu stylizacji z t-shirtem jest to, aby był on dobrej jakości. Spójrz na to porównanie. Po lewej masz tani t-shirt, który kupiłem dłuższy czas temu. Po dwóch czy trzech praniach stracił on już swój kształt, jest poszarzały i kołnierzyk zaczął nieestetycznie falować. Oczywiście nie wyrzuciłem go od razu, tylko przeznaczyłem na ubrania robocze, których używam na przykład podczas sprzątania czy mycia auta. A po prawej stronie mamy t-shirt dobrej jakości, co widać na pierwszy rzut oka. Kolor jest typowo biały, nic się nie odkształca, kołnierzyk jest przylegający do ciała, no po prostu na pierwszy rzut oka wygląda to dużo lepiej. Jeśli chodzi o konkretne marki, które mógłbym polecić, jeżeli chodzi o t-shirty, to ze sprawdzonych osobiście polecam Uniqlo, Unseen czy Suit Supply. Bardzo dobre jakościowo elementy, z których będziesz zadowolony. Także zdecyduj się na porządne t-shirty i podnieś nimi swoje stylizacje na wyższy poziom. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy masz jakieś swoje ulubione marki, z których kupujesz białe t-shirty, lub też czy miałeś koszulki z firm, o których wspominałem i czy byłeś z nich zadowolony.